Nikt o tym w Polsce nie mówi, więc dzisiaj powiem wam, co zrobić w razie ataku powietrznego. W naszym kraju alarm nawołuje syrena wyjąca dźwiękiem modulowanym trwającym trzy minuty i trzykrotnie zapowiadana zapowiedź Uwaga, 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 ogłaszam alarm powietrzny. Odwołanie alarmu to syrena wyjąca dźwiękiem ciągłym trwającym trzy minuty i również trzykrotne odwołanie Uwaga, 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 odwołanie alarmu powietrznego. Gdzie mamy się schronić? W Polsce nie mamy rozwiniętej infrastruktury obrony cywilnej, dlatego pozostają nam schrony, jeśli takie macie w okolicy, stacje metra, piwnice w blokach i szpitalach, stare przedwojenne bunkry, jeśli takie macie w okolicy, daleko od ważnych punktów infrastruktury, dużych miast, bo zwykle te są bombardowane. Jeśli zostałeś w mieszkaniu, wyłącz wodę, gaz, prąd i zaklej okna krzyżowo taśmą klejącą. Jak się przygotować? Nasłuchuj alarmów, miej przy sobie radio na baterię, przygotuj awaryjny plecak, latarka, woda, jedzenie, apteczka i dokumenty. Co robić po uderzeniu rakiety? Zostań w ukryciu przez co najmniej dziesięć minut, ponieważ może być kolejna fala ataków. Stale słuchaj rządowych komunikatów. Udziel pierwszej pomocy na tyle, ile potrafisz. Jeśli jest to atak z użyciem broni chemicznej lub biologicznej, użyj maski przeciwgazowej lub jakiejkolwiek maseczki. Mapa niektórych miejsc ochronnych znajduje się pod tym adresem.